Jednym z głównych filarów leczenia i profilaktyki osteoporozy są odpowiednio dobrane ćwiczenia oraz regularna aktywność fizyczna. Kluczowe są ćwiczenia wzmacniające z obciążeniem. Możemy do takich ćwiczeń wykorzystać ciężar własnego ciała albo ciężar zewnętrzny, na przykład hantle. W przypadku warunków domowych mogą to być nawet butelki z wodą, taśmy, piłki i inne małe przyrządy, które znajdziemy na sali ćwiczeń albo właśnie w domu. Zaprezentuję kilka podstawowych ćwiczeń, które uruchomią cały nasz układ mięśniowo-szkieletowy. Będą to raczej ćwiczenia łatwe, z bardzo delikatną progresją w postaci niewielkiego obciążenia. Zaczynamy. Zaczniemy od pozycji siedzącej. Poszukajmy krzesła, które umożliwi nam siedzenie z zachowanymi kątami prostymi w miarę możliwości w stawach biodrowych i kolanowych, dające nam stabilne, mocne podparcie pod miednicą. Bardzo ważne jest ustawienie miednicy w pozycji neutralnej, aktywne mięśnie posturalne, mięśnie brzucha, nieco uniesiony mostek, cofnięta głowa. W tak ustabilizowanej pozycji możemy zacząć od najprostszych ćwiczeń izometrycznych z oporem własnych rąk. Teraz z wydechem napieramy dłońmi od zewnętrznej strony ud, nie pozwalając na żaden ruch. Z wydechem napieramy. Wdech, rozluźnienie. Wdech. Z wydechem napięcie izometryczne. Wydech. Pamiętajmy, aby w trakcie wykonywanych ćwiczeń cały czas kontrolować postawę. Pamiętajmy o ramionach, głowie, miednicy. Teraz umieścimy dłonie od wewnętrznej strony ud i podobnie. Z wydechem napieramy. Wdech, rozluźniamy. Staramy się utrzymać stabilną pozycję. Jeszcze raz. Bardzo dobrze. Teraz potrzebujemy piłki. Niewielkiej. Ona ma około 22 cm średnicy. Umieszczamy piłkę między dłońmi. Pamiętamy o odpowiednim ustawieniu tułowia i głowy. I teraz z wydechem napieramy dłońmi, ściskając piłkę. Wdech, rozluźniamy. Z wydechem.
I jeszcze raz. To było łatwe. Teraz odłóżmy piłkę na uda i przejdźmy do ćwiczenia, które bardziej zaangażuje nasze uda i brzuch. Wdech z wydechem. Wyprostujmy kolano. Przejdźmy do zgięcia grzbietowego w stawie skokowym. Wracamy. Wdech z wydechem. Powtórz. Lewa noga. Wracamy. Jeszcze raz. I wróć. Jeszcze raz. I teraz połączmy oba ćwiczenia. Ściśnij z wydechem piłkę i staraj się prostować kolano, utrzymując odpowiednią, stabilną pozycję. Cały czas angażujesz mięśnie brzucha, mięśnie posturalne. Oddychasz. Wdech. Z wydechem druga strona. Wdech. I jeszcze raz z wydechem. Bardzo dobrze. Teraz potrzebujemy taśmy. Nie musi być ona bardzo długa. Kolor też nie jest przypadkowy. Jest to średniej, a w zasadzie niskiej gęstości taśma, która umożliwi nam ćwiczenie wzmacniające, zwłaszcza obręczy barkowej. Jednocześnie aktywizuje mięśnie posturalne. Umieśćmy taśmę na dłoniach, kciuki skierujmy na zewnątrz, stopy całe oparte na podłodze. Pamiętajmy, mostek uniesiony, głowa cofnięta. Łokcie blisko tułowia i z wydechem rozciągamy taśmę. Wracamy. Wdech i z wydechem. Wdech. Jeszcze raz. I wróć. Stań naprzeciwko ściany. Dłonie umieść na wysokości barków albo nieco niżej. Łokcie skieruj delikatnie na zewnątrz. Lekko napnij brzuch, aktywuj tułów i utrzymaj ciało w jednej linii. Teraz weź głęboki wdech. Z wydechem zbliż się do ściany. Cały czas utrzymaj ciało w jednej linii. Z wydechem wróć. I powtórz.
Teraz pokażę kilka ćwiczeń w pozycji stojącej. Na początku upewnij się, że masz delikatne podparcie. Bardzo ważne jest, czy potrafisz utrzymać odpowiednią pozycję w pozycji stojącej. Pamiętaj, miednica powinna być ustawiona w pozycji neutralnej, aktywny brzuch, głowa cofnięta, mostek wyżej. I teraz z wydechem unieś prawą nogę i zbliż do krzesła. Wróć. Powtórz na drugą stronę. I powtórz kilka razy na zmianę. Teraz ugnij prawe kolano i wysuń nogę w tył. Aktywuj pośladek. Staraj się nie przechylać w stronę podparcia. Cały czas trzymaj ciało ustawione w jednej linii. Odsuwasz kolano, udo od linii ciała i wróć. Druga strona analogicznie. Powtórz. Teraz, jeżeli czujesz się pewnie, możesz połączyć te ćwiczenia. Przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej i od razu przenieś w tył. I powtórz jeszcze dwa razy. Staraj się utrzymać aktywny, stabilny tułów. Druga strona. Dobrze. Teraz jesteśmy gotowi do półprzysiadu. Stopy ustaw na szerokość bioder albo nieco szerzej. Pamiętaj, masz delikatne podparcie, jednak nie przechylaj krzesła w swoją stronę.
Pamiętaj, aby przysiad zacząć najpierw od wysunięcia bioder w tył, a dopiero później od delikatnego zgięcia kolan. Pilnuj, aby kolana nie wysuwały się przed linię stóp. Wróć. Powtórz. Wróć. Cały czas pamiętaj o aktywnym brzuchu i odpowiedniej pracy ramion. Staraj się utrzymać klatkę piersiową otwartą, a pośladki aktywne. Również samo chodzenie może być bardzo dobrym ćwiczeniem, które może zapobiegać osteoporozie. Jeżeli do tego dodamy ciężarki, niezbyt ciężkie, bo tutaj mam je o wadze 1 kg, zachowując odpowiednią postawę, możemy bardzo efektywnie wzmacniać nasze mięśnie. Także chwyć ciężarki symetrycznie o jednakowej wadze po obu stronach ciała. Pamiętaj o aktywnym brzuchu, odpowiednim ustawieniu miednicy oraz ramion i przespaceruj się. A jeżeli w dodatku masz obok siebie schody, spróbuj, jeżeli czujesz się pewnie, wejść najpierw na pierwszy schodek z obciążeniem w dłoniach. Spróbuj może wyżej. Bardzo dobrze. I spróbuj równie stabilnie zejść. Jeżeli na razie obawiasz się ćwiczenia z ciężarkami, przytrzymaj się ściany albo barierki i wejdź na schodek. Jesteś w pozycji wyprostowanej, stabilnej, bezpiecznej.